Bardzo duża część naszego społeczeństwa ma problemy ze snem. Jednocześnie nie chcemy każdego dnia łykać różnego rodzaju tabletek, które mimo to, że pozwalają zasnąć, to mają do tego bardzo dużo skutków ubocznych. Jeśli chcesz zasnąć szybko i bez problemu, to obejrzyj ten film do samego końca. Przedstawię w nim, jakie są najlepsze produkty, które warto zjeść przed snem, aby rano obudzić się w pełni energii. Pokażę Ci także produkty, których zdecydowanie powinieneś unikać, jeśli nie chcesz obudzić się nerwowy i niewyspany. Rzadko zwracamy na to uwagę, jednak jedzenie przed snem, które spożywamy, odgrywa kluczową rolę w jego jakości. Oto 5 potraw, które powinieneś jeść przed snem, jeśli masz problemy z zasypianiem. Numer 1. Banany. Chociaż banany uważane są za pokarm zwiększający energię, są one również bogate w magnez, który rozluźnia mięśnie, a także zawiera serotoninę i melatoninę, które pomagają nam łatwiej zasnąć. Numer 2. Migdały. Migdały znane są jako doskonałe źródło zdrowych tłuszczów, również tryskają one tryptofanem i magnezem, które pomagają w naturalny sposób zmniejszać czynność mięśni i nerwów, jednocześnie utrzymując stały rytm serca. Wszystko to pozwala nam na łatwy i ciągły sen. Numer 3. Miód. Wystarczy jedna łyżeczka miodu, aby stymulować uwalnianie melatoniny do mózgu i odciąć tak zwaną oreksynę, która utrzymuje nas w gotowości, pomagając w ten sposób uspokoić się i relaksować przed snem. Numer 4. Owies. Owies jest nie tylko kolejnym pokarmem bogatym w minerały, witaminy i aminokwasy, które promują melatoninę wywołującą sen, ale także sprzyja wytwarzaniu insuliny i naturalnie podnosi poziom cukru we krwi. Nasz organizm dostaje wtedy sygnał, że skoro posiada odpowiednie zasoby składników odżywczych, może spokojnie przygotować się do snu. Nie próbuj zasypiać z całkowicie pustym żołądkiem, bo to z pewnością utrudni całą sprawę. Numer 5. Indyk. Jednym z najbardziej znanych źródeł tryptofanu jest indyk, który jest również doskonałym źródłem białka i sprawi, że poczujesz się pełny. Jeśli więc lubisz indyka, to warto przygotować go na kolację, pamiętając o odstępie czasowym i spożyć go około 1,5 do 2 godzin przed snem. A oto czego unikać zaraz przed snem. Numer 1. Alkohol. Podczas gdy jeden kieliszek wina może spowodować, że zaśniemy szybko i łatwo, to większa jego ilość znacznie utrudnia regenerację podczas snu, ponieważ nasz organizm jest zajęty usuwaniem tej toksyny z organizmu. Jeśli więc wypijesz więcej, to nie oczekuj, że rano obudzisz się wyspany i gotowy do działania.
Numer 2. Ser. Czy słyszałeś kiedyś, jak ludzie mówią, że mają dziwne sny po zjedzeniu dużej ilości sera? Ser żółty zawiera wysoki poziom aminokwasu zwanego tyraminą, co sprawia, że mózg jest bardziej czujny. Tak więc pomimo naszego zamiłowania do sera po obiedzie, zjedzenie go utrudni zaśnięcie. Numer 3. Pikantne jedzenie. Czy kiedykolwiek miałeś problemy z trawieniem po curry? Oprócz niestrawności papryczki chili zawierają tzw. Kapsaicynę, która utrudnia organizmowi regulację temperatury, co powoduje mniej spokojny sen. Numer 4. Tłuste jedzenie. Tłuste pokarmy są trudne do strawienia przez żołądek i częściej powodują zgagę, co utrudnia zasypianie. Numer 5. Kawa. Być może to oczywiste, że kofeina w kawie sprawia, że picie jej przed snem nie jest najlepszym pomysłem, jednak zdecydowanie warto ją tutaj wymienić. Ten stymulant potrafi zostać w Twoim organizmie nawet 10 godzin po spożyciu, więc jeśli masz problemy ze snem, to staraj się nie spożywać jej nawet w godzinach tuż popołudniowych. Stymulant pozostaje w Twoim organizmie przez długi czas, a efekty możesz odczuwać nawet wiele godzin później. Jeśli spodobała Ci się tematyka tego filmu i chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, jak utrzymać swój organizm w zdrowiu, to zasubskrybuj mój kanał Domowe Sposoby na Zdrowie. Dziękuję.